Nie zapala się też lampy po to, by ją schować pod garncem, lecz stawia się ją na świeczniku, żeby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak też niech świeci wasze światło dla ludzi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. Czytajcie Pismo Święte.
Synu, od młodości swej staraj się o naukę, a będziesz ją nabywał aż do siwizny. Jak oracz i siewca przystępuj do niej i czekaj na dobry jej plon. Trochę się utrudzisz, pracując nad nią, ale wnet będziesz spożywał jej owoce. Czytaj Pismo Święte.
Ewangelia według świętego Mateusza. Dlatego powiadam wam, nie martwcie się o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czy życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom podniebnym, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was, martwiąc się, może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swojego życia? A o odzienie, czemu się martwicie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani przędą, a powiadam wam, nawet Salomon w całym swoim przepychu nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc ziele polne, które dziś jest, a jutro do pieca będzie wrzucone, Bóg tak przyodziewa, to czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie martwcie się zatem i nie mówcie, co będziemy jedli, co będziemy pili, czym się będziemy przyodziewali, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Nie martwcie się więc o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie martwić się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. Oto Słowo Boże.
Kto nie miłuje Boga, nie zna Boga, bo Bóg jest miłością. Miłość Boża ukazała się wśród nas przez to, że Bóg posłał na świat swojego jednorodzonego Syna, abyśmy dzięki Niemu mieli życie. Na tym polega miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, lecz On nas umiłował i posłał swojego Syna jako ofiarę przebłagalną za nasze grzechy. Umiłowani. Jeżeli Bóg nas tak umiłował, to my również powinniśmy miłować się wzajemnie. Boga nikt nigdy nie widział. Gdy jednak miłujemy się wzajemnie, Bóg przebywa w nas, a Jego miłość jest w nas doskonała. Po tym rozpoznajemy, że przebywamy w Nim, a On w nas, gdyż udzielił nam swojego Ducha.
Czytajcie Pismo Święte.
Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Czytajcie Pismo Święte.
Oto ja posyłam anioła przed tobą, aby strzegł cię w drodze i doprowadził do miejsca, które przygotowałem dla ciebie. Miej wzgląd na niego i słuchaj jego głosu. Nie gardź nim, gdyż nie wybaczę wam waszych przewinień, bo występuje w moim imieniu. Czytaj Pismo Święte.
Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Któż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Utrapienie, ucisk czy prześladowanie, głód czy nagość, niebezpieczeństwo czy miecz? Jestem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani moce, ani co wysokie, ani co głębokie, ani jakiekolwiek inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie Panu naszym. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Czytaj Pismo Święte.
Szukajcie więc najpierw Królestwa Boga i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie martwcie się o dzień jutrzejszy, bo jutro zatroszczy się samo o siebie. Każdy dzień ma dość własnego utrapienia. Warto czytać Pismo Święte.
Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków.
A wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało.
Tak też jest i z Chrystusem. Wszyscy bowiem w jednym duchu zostaliśmy ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało.
Czytajmy Pismo Święte.
Czytajmy Pismo Święte.
Gdy tego wieczoru, gdy tego pierwszego dnia tygodnia zapadł wieczór, a tam, gdzie przebywali uczniowie, zamknięto drzwi z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus. Stanął wśród da, stanął w środku i pozdrowił ich. Pokój wam. A gdy to powiedział, pokazał im ręce oraz bok. Uczniowie uradowali się, że ujrzeli Pana. Jezus zaś odezwał się do nich ponownie. Pokój wam. Jak mnie posłał Ojciec, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął i oznajmił im: przyjmijcie Ducha Świętego. Czytaj Pismo Święte.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Błogosławieni, czyli szczęśliwi. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Święty Hieronim. Czytajmy Pismo Święte.
Psalm sto trzydziesty dziewiąty. Boża opowieść. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Wiesz, kiedy kładę się i wstaję. I czytasz z daleka w moich myślach. Czuwasz nad moją pracą i odpoczynkiem. I wiesz o wszystkich drogach moich. Zanim się zjawi słowo na moim języku, Ty, Panie, znasz je w całości. Ze wszystkich stron mnie ogarniasz i kładziesz na mnie swą rękę. Przedziwna jest Twoja wiedza o mnie. Przerasta mnie, nie mogę jej pojąć. Dokąd odejdę od ducha Twego i gdzie ucieknę przed Twoim obliczem? Jeśli wzniosę się do nieba, tam jesteś. Gdy zejdę do krainy umarłych, i tu jesteś obecny. Choćbym wziął skrzydła jutrzenki i zamieszkał za najdalszym morzem, nawet tam prowadzi mnie Twoja ręka i Twoja prawa ręka mnie podtrzymuje. Gdybym powiedział, niech ciemność mnie ogarnie, niech światło wokół mnie stanie się nocą, to nawet ciemność nie będzie mrokiem dla Ciebie. Noc jak dzień zajaśnieje, a ciemność będzie jak światło. To Ty ukształtowałeś moje sumienie. Przygarnąłeś mnie już w łonie matki. Będę Cię sławić, bo dokonujesz potężnych cudów. Przedziwne są Twoje dzieła i dobrze je poznałem. Czytaj Słowo Boże.
Czekaj. Teraz.
On to wybawił nas od takiego wielkiego niebezpieczeństwa śmierci i będzie wybawiał. Tak mamy nadzieję w nim, że nadal będzie nas wybawiał.
Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy. Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, myśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Czytajcie Pismo Święte, bo warto.
Psalm sto trzydziesty ósmy. Wdzięczność za Bożą pomoc. Będę Cię sławił z całego serca. Będę Ci śpiewał psalm wobec mieszkańców niebios. Pokłonię się przed Twoją świątynią i będę sławił Twe imię. Za łaskę Twoją i wierność, bo wywyższyłeś Twe słowo i imię ponad wszystko. Czytajcie Biblię.